This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Witamy Państwa w następnym odcinku.
Serdecznie.
Serdecznie.
Dzisiaj mamy owocki
Wszystkich widzów. Wszystkich dziesięciu widzów. <laughs> Dobra, dobra.
i ewentualnie nowych, jak będą.
I ewentualnie znowu jak przyjdą, też również zapraszamy, zapraszamy do wspólnej zabawy. Dzisiaj mamy tak, dwa razy lewy, raz Paradiso, to sobie Karolina zdrapnie. No i jakieś tu owocki. I zobaczymy, co nam tu przyniosą owoce. Owoców jeszcze... Mieliśmy już owoce?
Nie, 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 nie drapaliśmy owoców jeszcze.
Chyba nie drapaliśmy jeszcze. No, Paradiso to nasze ulubione, bo fajna zabawa, chociaż jeszcze nic nie dało. Ale lewego mamy pierwszy raz.
Tak, no dobra.
Także lecimy z tematem.
Ja biorę moje paradiso.
Ty sobie weź schowaj tego. Ja tu zobaczę, co my tu mamy. Z lewym mamy szóstkę i dwudziestkę dwójkę. To co tam chcesz w skarbie?
To ja biorę szóstkę.
No jo, dobra, to ja jadę już tu, a ty mi tam owocki już powiększymy, tak żeby było ładnie, wyraźnie widać. Może nawet tak, o. Uu, ale żeśmy tu powiększyli. Chyba nie pójdzie mniej. O, zaraz damy na pyk. Pięknie widać.
I drapaj.
Pięknie lecimy. Lecimy. Życz mi szczęścia.
No, trzymam kciuki cały czas. O, dziewiętnaście,
dziewiętnaście. Mm, skarby twoja liczba. piętnaście. Czekaj, bo tu trzeba tak o, żeby nie przekręcić.
trzydzieści osiem, pięć.
A ile ich tu ma być? No dobra.
No.
pięć, jest czternaście, dziewiętnaście, trzynaście, piętnaście, trzydzieści osiem, czternaście. Nasze liczby. Tak, tu, dobra. Szkoda czasu.
Weź.
Oj, trzeba zna... No to ja nie wiem, gdzie są te liczby. Tutaj. trzydzieści trzy. Trzeba trafić w nie. dwadzieścia dwa. osiemnaście. jedenaście. dwadzieścia cztery. Szukamy. Tu, no zaś nie trafiłem. dwadzieścia pięć. siedemnaście.
Nic. Na razie.
Nic nie daje, ale, ale dwadzieścia siedem, ale trzydzieści cztery, dobra. Yy,
No.
tu gdzieś będzie. Tu trzydzieści dziewięć, oboczek. dwadzieścia jeden, dwanaście, oboczek. dwadzieścia sześć, szesnaście, oboczek.
Też oboczek.
Tutaj trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, ludzie, idzie po kolei do góry, dwadzieścia osiem, nie ma, dwadzieścia trzy, lewy dzisiaj nie strzeli gola, trzydzieści pięć, <laughs> nie będzie hat-tricka, oj, koniec, czyli tu mamy już koniec,
Nie będzie hat-tricka. Koniec. A, koniec. Czyli, czyli twoje.
przestrzelony, po środku gdzieś tam, czy coś, nie wiem, na samej górze,
Na samej górze chyba. Na samej górze sprawdź. Albo Powód
Ach, to nie ma sensu. Dobra, szkoda czasu na szukanie. Nie ma. W każdym razie nie było.
Masz owoce. Lew z owocami.
Owocki lecimy. Owocki są na propsie. Twoje symbole. Lecimy, moje symbole. Mamy wiśnie. Doskrobujesz tam?
Tak, patrzę, czy nie tyle liczby.
Wiśnie. Patrz tu, bo ja tu ślepy jestem. Mamy wiśnie tu. O.
Mamy wisienki.
Wiśnia. I na dole wiśnia. Cyk.
Nie bądź wiśnia, kochany.
Nie bądź wieśniak. Tak, wiśniak. Nie bądź wiśniak. Mamy co?
Truskawka.
Truskaweczka. Cyk, cyk. Coś mi to lata. Lołce mi to. Truskawka. Dobra. Mamy tą. Ja mi się, podoba mi się takie owocki. Brzoskwinka.
Tak.
To jest jabłko.
N- nie, to jest brzoskwinia. Nie, to jest jabłko.
To jest jabłko.
To takie bardziej pomarańczowe mi się i okrągłe.
Ale żem się, ale żem poleciał.
Tu masz.
To jeszcze daltonista na dodatek. <laughs> Dobra, pamiętaj, że tu nic nie ma. <laughs> Znaczy, to teraz mamy pomarańcza.
Może będzie jabłko. Pomarańcza, tak. No to tu masz na, to wygląda jak koło od wozu.
Jest na środku. Koło.
Banan.
Z banana teraz. Tu, patrz, co bym nie skreślił jakichś innych. Banan. Coś jeszcze gdzieś?
Nie. Nie. Możesz lecieć następny.
Przytrzymać tak mocniej. Banan. Ręka mi zdrętwieje zaraz.
Awokado.
Awokado. Tu mamy to. Czekaj, coś mi się syf podszedł. Wsio.
Tak.
Kontroluj.
I
Yy, to była ta
karambola.
karambola. Tu jest gwiazda.
I na górze, na samej górze masz.
Jest i tu gwiazda. Dobra. I tu mamy co? Figa z makiem. Tu jest ta fioletowa.
Tak. O, tu masz ładnie.
Tu, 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 tu. To było. Dobra. Jedziemy dalej. Winogron. O, winogron.
No to tam masz z boku.
A tu jest winogron.
Fioletowa.
Fioletowy, dobra. Teraz mamy borówka.
Borówka. No to tu no.
To jest ta w skrzynce.
Ta.
Pierwszy raz ją zdrapujemy. W skrzynce. Coś jeszcze nie. Yy, tu jest co teraz?
Gruszka.
Gruszka.
To tu pierwsza z brzegu.
Ja. Pierwsze dwa. Pyk. Jest i gruszka. Dobra. Jest i jabłko.
O, i masz jabłko.
No to skreślimy sobie już te jabłko tam. Dokreślimy sobie, dobra, żeby nie było. Pyk, pyk, pyk. Jabłko.
Tak.
Pięknie to wygląda.
Przydałby się jakiś arbuz.
No, kokosik.
Oko.
Mamy tu ko- ananas.
Ananas. No, nie kokos.
Kokosik. Jest i ananas, nie kokos.
I ostatnie.
Ostatni. Co tu mamy? Melon.
Melon.
Czyli jest melon tu.
Ale melon nam nic nie daje.
Melon tu. Nic nie daje, nic, nic nie daje. Bo nie ma cytryny.
No, szkoda.
Koniec, koniec, koniec.
No, no jak koniec? Tu masz jeszcze melona.
No ale to jest melon? Tu jest melon. Aha, to nic nie daje.
Tak.
Cyk, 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 cyk.
No nic nie daje, bo nie masz kiwi.
Cyk. Nie ma. Troszkę brakło. Ale parę, no tak tego, no dobra. Gdzie są ten jakieś kontrole?
Nie, raczej tu na górze będą.
Nie wiem, tu.
Tak.
Ta, A, A W,
A i W. A W S.
S A W, A W S. Was.
No.
Nie dało. Dobra. To do zniszczenia. Teraz Karolina.
Tobie, tobie nic nie poszło. No to teraz trzymaj kciuki za mnie, żebym ja tu miała wygraną.
Tak.
I szukamy hat-tricka.
Trzymam.
I mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i dwadzieścia cztery. I szukamy cyferku.
No to jest tak. Nie. Niżej, niżej. O, na środku piłki chyba.
O, tu. Nie, tu będą.
Nie, o, to jest taki.
O.
Źle się tu szuka.
osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, oboczek i trzydzieści sześć.
To zobacz na moje, będziesz widzieć, gdzie było. O. Tu masz, wiesz?
No, niestety.
Później na środku piłki jest.
Niestety w pierwszej linii nic nie mamy.
Nie, na środku, pi- na środku piłki, skarbie. Wyżej.
Dobra, ale mam koszulkę jakąś niżej, widzę.
No.
<laughs>
<laughs> Co to znaczy? Co to znaczy?
O, znajdź koszulkę i wygraj przypisaną.
Coś tam, znajdź symbol, wygrać. Ej, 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 już żeś.
No to.
No to jedź, no już mamy coś.
Dobra, no trzydzieści cztery, to zobaczymy, że coś więcej.
Oby więcej koszulek było. Lewy ściągnął koszulkę i ci dał.
No widzisz, widzisz, kobiecie daje, a nie tam tobie będzie.
No, tak jest. No to jedziesz tą koszulkę, dobra.
Yeah.
Już wiem, co tam jest, bo żeś odkryła.
Też. <laughs> piętnaście, tu mamy trzydzieści dwa, to też nic. Tu mamy dziewiętnaście. Ty miałeś dziewiętnastkę, widzisz?
Mhm.
I dwanaście. To mamy tylko koszuleczkę na razie, ale tu mamy trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, oboczek.
trzydzieści pięć. Ale kciuki trzymam, także wiesz. dwadzieścia dziewięć.
Tak, dwadzieścia trzy też oboczek. I trzynaście.
Trzynastka, nic. Trzynastka lusterko.
A, i to by było wszystko. I to było wszystko.
Koniec. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rzędy.
Cztery rzędy, tak, no.
No to dawaj koszulkę dziesięć, tam widzę.
No i koszulkę mamy dziesięć złotych.
Hehe. No.
Uhuhu!
Strzelił dziesięć goli. No i pięknie.
Je, mamy to.
To jaki powinien być Nie wiem.
Gdzie to? O, tu mamy C.
C. Czyli ma być C. Dobra.
Nie wiem, gdzie następne.
No ale to nieważne.
Ale mamy dyszkę.
Jest zwycięstwo, jest zwycięstwo.
No to super.
Jest zwycięstwo, nie ma na sucho.
Tak. No to teraz lecimy.
Odsłoń te jajka.
Tak.
Trzymam kciuki.
Jabłko.
Jabłko. Fajna ta jest, podoba mi się ta owocowa eksplozja.
I mamy tu. No może będzie miał częściej, może sobie drapać.
Przyjemna dla oka. Daj troszkę wyżej. O, właśnie tak jedziesz. Idealnie.
Jabłuszko tu mamy w środku. I tylko trzy jabłuszka mamy. Dobra, następne. Awokado.
Awokado. Jest. To z dalsza lepiej widać. Jak tak z boku siedzę, to lepiej widzę.
I tu mamy awokadko.
No.
Tu boróweczki to mamy. O, tu, tak.
Borówki. Te jak u mnie się ustawiły. Kopia.
Oby nie było tak jak u ciebie, tylko jakaś wygrana poproszę.
No ale to chyba jest tak samo, widzę. No tak samo są ustawione, zobacz.
<laughs> No.
Hmm? I co? Tylko symbole są inne.
Melon. A, melon, melon też miałaś gdzieś indziej.
U ciebie do otwarcia. Nie, w tym samym miejscu.
Melon mamy, tu mamy melon.
Tak samo.
Tu.
Z jednej paczki jest?
No tak.
siedem, dziewięć, siedem, dziewięć, ta z jednej paczki. Ale ty je gdzieś znalazłeś, nie? Dobra.
Dobra, mamy w Kauflandzie.
Mhm.
Karambola. Jest tu.
Karambola.
Tu. I więcej nie ma. Dobra, figa z makiem jeszcze.
Figa z makiem pasternakiem będzie.
Cichaj, cichaj.
I na dole.
I tu pięknie.
Dobra.
Mamy. Tu mamy wiśnię. Wiśnióweczkę. Tu, tu i tu.
Trzymam kciuki. Ale co tam jest?
Trzymaj, trzymaj.
Koło.
Pomarańcza. Tak. Tak, pomarańczka. Gruszeczka.
No dobra.
To wszystko.
Co tam?
Kiwi.
Kiwi.
Widzisz, ty nie miałeś kiwi.
Ja nie miałem kiwi.
No.
Miałem truskawki.
A jakbyś miał kiwi, to by... O, patrz, jabłko mamy jeszcze.
Mhm. Jabłko było?
Tak. No to teraz banany.
No dobrze, jak ja tak patrzę, nie widzę.
Trzymaj za banany.
Trzymam.
Wiśnie.
Winogrona.
Tak.
Jest. Elegancja.
Kokos. Myślałam, że banan.
Koko. Nie miałem kokosa, miałem ananasa.
Mm.
Dobrze, jeszcze jeden. Ok. No i fajno. Co będzie?
O, truskawki też, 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 też się.
Co będzie? Truskawki, truskawki, trusk. <laughs> Ananas, ananas.
Ananas. Niestety ananas.
Ananas się obraził.
I cytryna by się przydała. Zobaczymy, co mamy ostatnie.
Nie ma. Co to jest?
Brzoskwinia.
Brzoskwinia.
I brzoskwinia nam nic nie daje.
Nie ma. Ładna ta, ale nic z tego. Dobra.
Niestety.
Okej.
Także ta była pustaczek. Nic nie ma. Dobra.
Tak. I Paradiso.
Owocki nam nic nie dały, to teraz lecimy z Paradiso.
Może większy ten oddali ci?
Nie wiem, jak tam chcesz.
No to już tak. Czekaj, damy troszkę.
Okulary mamy.
O, może tak.
Okulary mamy.
Lepiej, co?
Pierwszy może być.
Tylko na dole widać prawie. No wszystko widać, super.
Okulary mamy tu.
Od środka miałeś zacząć. Miałeś w tą stronę iść nawet. Teraz.
Spoko. Damy radę. I nie ma więcej okularów. Ok. Piłka. Piłka. Lubię tą zdrapeczkę.
Mm, ja też.
Taka fajna, kolorowa. I dużo do drapania.
Tak, dalej. Nie ma tu więcej.
Nie ma.
Piłek, okulary, tak popatrzę.
Pomarańcza. Pomarańcza. Tu. Tu.
<clears throat>
I wszystko.
Te.
Kostka. Kostka lodu. Tu i wszystko.
Dalej, tak. Tak zaglądam z boku, także wiesz.
Płetewki.
Nie widzę płetwi.
Płetwy. Nie widzę płetw.
Hm, też nie widzę.
W ogóle. Łódź.
Łódka. Sześć. Któryś jest ten, jedź w dół.
Tu.
Później.
Łódka tu.
Mhm.
I nie ma więcej łódki. A tu jest.
Nie ma.
Czekaj, czekaj, tu jest jeszcze.
No jest. Dobra. W dół jedź, w dół jedź.
No to dobra.
Nie, no. W środku dół.
Parasol. Dobra, spoko, dam radę.
Bo odkryjesz i będzie przykro.
Mm, parasolka. Tu nic, tu nic, dobra. Tęcza.
Tęcza.
Hmm.
Może się to Paradiso kiedyś odwróci.
No jakoś na razie, na razie tak.
Nic nie było jeszcze.
Żółw.
Żółwik. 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 Jest żółwik. Dobrze widać.
Żółwik tu na górze, na dole.
Dajesz, no, no.
Później mamy serduszko.
Serducho jest parę, tu widzę.
Tu.
No i wsio. Mhm. To już wiemy, tu jest koniec tych symboli.
Samolocik.
Najpewniej.
Samolocik.
Nie.
Nie wiadomo. A jest jeszcze tutaj. No, okej.
Nie jest, bo tam są napój.
Dobra, co tam jest? Napój.
Napój jest tu. I napoju więcej nie ma.
Nie ma. Dalej.
Kapelusz.
Kapelutek jakiś. O, kapelutek. Na dole widzę. A, tu jest, no.
Tu mamy.
Na dużym.
Tu mamy. Duży to nam się w ogóle nic nie otwiera tutaj. Słabo.
Nic, nic, a nic.
Tutaj, dobra. Ryba.
Ryba. Ta ryba była żółta. Na dole jest dwie.
Dwie rybki. Lody. Lody dla ochłody. Tu lody. I nie ma więcej lodów. Nuta. Nuta.
Nuta. Nuta.
Dwie nuty mamy tu.
Ta.
I to wszystko. Już słoneczko by się przydało, chociaż dyszka by była.
Ta.
Liść.
Liścik. Liścik.
Liść.
Dobrze.
Liść. I więcej nie ma liścia.
Elegancja. Dalej. Co mamy? Chmura.
Chmura. Chmura tu.
Chmura jest.
I chmury więcej nie ma.
Nie widzę też.
Tu mamy palmę. Palma.
Ta, na dole. A, tym dużym.
Mhm.
No i wsio.
Tu i nie ma.
I więcej nie ma. Widzisz, jak przecinak. Koniec. Tu jest coś jeden. Dobra.
Tu mamy mewę jeszcze ostatnią.
Mewa. Tak.
I mewa.
Tak, to jest ostatnia. Mewa. Mewa. I mewa.
I mewa.
I na dole jeszcze, ale nic nie dało.
I niestety, i niestety Paradiso jak zwykle nam nic nie dało.
Bez powodzenia. Sprawdź kontrolne.
Jestem.
Z, le z lewej bardziej. No, a... No dobrze, tu otwórz, tam jeszcze nie otworzyłaś. Tu jest wszystko. C O A, czy co to tam jest.
No i niestety Paradiso tam nic nie dało.
No, no to mamy lewego.
No to chociaż lewy z koszuleczką ściągnął dla mnie koszulkę, nie dla ciebie.
Lewego. <laughs> Dyszka.
<laughs> I mamy dyszkę chociaż.
Dyszka. Dobrze.
No to dzięki, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.
Superancko. Jest. Dobrze. Zawsze coś, zawsze coś. <laughs> Na rozmnożenie.
Tak. Dzięki, na razie, pa pa.